Szanowni Państwo, mój kanał rzecz jasna służy do wyświetlania moich filmów, ale postanowiłem w porywie serca zrobić jeden wyjątek i umieścić na tym kanale film, którego jestem tylko skromniutkim elemencikiem, by wspomóc grupę zawodową poszkodowaną przez pandemię. Tych jest oczywiście całe mnóstwo, ale chciałem wspomóc tym razem muzyków. Zatem film ku chwale Beethovena, ku chwale muzyki, ku chwale Sinfonietty Cracovii. Pozostaje z marzeniem, że już wkrótce spotkamy się w pełnych salach koncertowych.
Zapraszam do Majera. Ludwig van Beethoven powiedział kiedyś, że tylko człowiek o czystym sercu może przyrządzić smaczną zupę. Czy miał na myśli czystość i higienę w kuchni? Czy może uczciwość w doborze składników, a nie półproduktów, choć wtedy z pewnością było ich mniej niż teraz? Czy o pasję i pocałunek geniuszu tak konieczne, by powstało coś wyjątkowego? To wszystko elementy konieczne, by powstała genialna muzyka, genialne kompozycje, których w dorobku Ludwiga van Beethovena z pewnością nie brakuje. Mówi się przecież, że obcowanie z muzyką to prawdziwa duchowa uczta, a sztuka kulinarna i kunszt muzyczny mają przecież ze sobą bardzo wiele wspólnego. Ludwig van Beethoven jest jednym z najbardziej doświadczonych przez los twórców, bo czyż można sobie wyobrazić większą tragedię niż utrata słuchu dla muzyka, a co dopiero kompozytora. Okazuje się, że los nie chce odpuścić i 250 lat później i w jego roku, który Miał na całym świecie zabrzmieć jego muzyką. Z powodu pandemii większość wspaniałych wydarzeń została odwołana, a tak wielkie instytucje jak Filharmonia Wiedeńska czy Opera Wiedeńska mają właściwie największe przerwy w graniu od początku swojego istnienia. Dlatego postanowiłem uczcić Ludwiga van Beethovena w inny sposób, połączeniem sztuki muzycznej i kulinarnej. Zastanawiałem się, jak mogła smakować ta zupa, o której wspominał Ludwig van Beethoven, jakie mogła mieć składniki, co tam się mogło znaleźć. O pomoc w tej sprawie zwróciłem się do wybitnego eksperta i łowcy tradycji Roberta Makłowicza.
Dzień dobry Państwu, kłaniam się nisko z sali kolumnowej orkiestry stołecznego Królewskiego Miasta Krakowa, a mianowicie słynnej i zacnej Sinfonietty Cracovii. Wylądowałem przy kotłach, gdyż powodem mojej dzisiejszej tutaj obecności jest zupa. No ale rzecz jasna, to nie są kotły do gotowania zupy, to są kotły do grania. Do środka tutaj niczego wstawić się nie da. One przecież mają pokrywki, które wydają dźwięk. To informacja dla tych, którzy nigdy muzycznego kotła nie widzieli. Dyrektor Sinfonietty Cracovii, pan Jurek Dybał, poprosił mnie, byśmy wspólnie wymyślili jakąś zupę, a w zasadzie odnaleźli przepis na zupę, która kojarzy się z Beethovenem. Jak Państwo widzą, idę przez tor przeszkód, jeszcze nigdy przez kontrabas nie przestępowałem. No i w związku z tym mam i swoje kotły i będę dla Państwa taką zupę prokurował. Pan dyrektor obiecał, co prawda, że przepis stosowny z Wiednia przyśle, no ale on jest w Wiedniu. A wiecie, co się w Wiedniu robi, chodząc szlakiem Beethovena? Jeśli nie wiecie, to jedźcie i sprawdźcie. Grinzing, mnóstwo heurigenów, czyli winiarni, więc pan dyrektor z pewnością, szukając beethovenowskich tropów, popija gdzieś kolejny kieliszek wina. Zatem to jest mój kocioł i przepis na zupę. Przepis bardzo stary i rzeczywiście przepis taki, którego mógł używać Beethoven. Ma rzecz kilkaset lat, nazywa się to Weinsuppe. Nie wiem, czy mam wystarczająco czyste serce, by taką zupę przygotować. Dłonie z pewnością, gdyż w czasach pandemicznych bez przerwy je szoruję. No i do czystych dłoni i hipotetycznie czystego serca jeszcze brakuje tylko czystych dźwięków muzyki.
Co łączy muzykę i gotowanie? No powiecie, że dźwięki. No bo jak się gotuje, to czasami bulgocze albo też skwierczy. Ale to nie o to chodzi. To chodzi o formę, chodzi o proporcje pomiędzy składnikami. Niezwykle ważne rzeczy, zarówno w dobrej muzyce, jak i w dobrych potrawach. Zanim przyjrzymy się proporcjom tej beethovenowskiej zupy, posłuchajcie genialnych muzycznych proporcji. Beethovenowska Grosse Fuge. Podaję zatem formę zupy, czyli przepis, odpowiednik zapisu nutowego utworu muzycznego. Co jest zupy osnową, co jest jej bazą, co jest jej podstawą? Bulion mięsny mianowicie. Bulion mięsny i to na nim rozpina się potem całą resztę. To tenże bulion jest tym, czym w utworze muzycznym, w orkiestrowym utworze muzycznym partię kontrabasu. To właśnie na te partie nakłada się potem całą strukturę harmoniczną utworu. Zresztą to porównanie jest tym bardziej na miejscu, że ten wywar bulgocze. On nawet bardzo podobnie do kontrabasu się zachowuje. No, w tym wypadku jest to bardzo żwawy utwór, bo bulgocze bardzo, ale jeśli chcielibyśmy mieć coś bardzo wolnego, to wystarczy ogień zmniejszyć. Zatem to jest baza. O, teraz partie kontrabasu niezwykle delikatne, ale istotne.
Wywar został wcześniej przecedzony, odtłuszczony, sklarowany. Ale ten wywar, mimo że jest bulionem, bulionem mięsnym, nie tylko z mięsa się składa. Bez czego nie ma bulionu? No bulionu poza mięsem nie ma również bez jarzyn. Jarzyny wydają nam się w tym całym towarzystwie jego skromnym elementem, ale bez nich całość się nie uda. Z czym to porównać w orkiestrze? Z jakim instrumentem? Z altówkami. No niby skromniutkie, cichutkie, ale bez nich całość nie wychodzi. Posłuchajcie doskonale tę tezę ilustrującego fragmentu siódmej symfonii. Oczywiście Beethovena. Składniki zagęszczające zupę to słodka śmietanka, kremówka oraz żółtka. Co zagęszcza utwór muzyczny? No posłuchajcie. W tym wypadku zagęszczają go zresztą fenomenalnie wiolonczele. A ja będę hałasował trochę gorzej od wiolonczel, gdyż to wszystko trzeba ubić.
Trochę inna muzyka dociera teraz do naszych uszu. To skwierczy masło. Masło i inne naczynie na gazie, mianowicie patelnia, bo teraz na tym maśle będę smażył grzanki. Grzanki zrobione z ortodoksyjnie pszennego białego pieczywa. Do czego porównać rolę tego masła z tymi grzankami w muzyce? Ja bym porównał ją do roli drugich skrzypiec. Zresztą sami posłuchajcie. Najpierw tego, delikatnie szemrze, a teraz fragmentu zorkiestrowanej sonaty księżycowej. Grzanki odstawione, rola drugich skrzypiec zakończona. Na gazie znowu bulion i pora na pierwsze skrzypce. Weinsuppe, zatem zupa winna, więc wino teraz, Grüner Veltliner, który leje się do tej zupy i płynie tak swoją strugą, jak płynie linia melodyczna Evergreena beethovenowskiego. Utworu, który jest dla światowej muzyki tym samym, czym szczep Grüner Veltliner dla austriackiego winiarstwa. Pierwsze skrzypce w akcji. Trzeba tylko pamiętać o dwóch rzeczach. Po pierwsze, wina nie można wlać zbyt wiele. Po drugie, trzeba całość zagotować, bo jeśli to się nie zacznie gotować, wówczas alkohol nie wyparuje. A jeśli spożyjemy kilka porcji takiej zupy z nieodparowanym alkoholem, to muzyka, którą słyszeliśmy przed chwilą, może brzmieć zupełnie inaczej. Może brzmieć właśnie tak. Zupa szczęśliwie się gotuje, zatem alkohol wyparowuje, więc możemy zjeść jej ile chcemy i nie będziemy narażeni na mdłości, wymioty i Katzenjammer. A taki postorgiastyczny stan Jest obecny w muzyce beethovenowskiej, jak twierdzi pan dyrektor Dybał i znany znawca muzyki dawnej pan Arnon Kurt. Otóż w czwartej części siódmej symfonii mamy opis stanu Wiedeńczyków po wyjściu wojsk napoleońskich. A jaki to był stan? Najpierw wielka radość, a potem wielki ból głowy. Grüner Veltliner już wtedy był obecny na tamtejszych stołach. Teraz robię rzecz arcyważną. Mianowicie powoli rozprowadzam śmietankę ubitą z żółtkami razem z bulionem oraz winem. Robię to delikatnie, gdyż pod wpływem temperatury żółtka nie mogą się ściąć. A potem całość wleję do zupy i zupa będzie niemal gotowa. Wszystko łączymy. Zupa jest gotowa. Podgrzewając ją już z żółtkami i ze śmietaną, trzeba pamiętać o tym, by całości nie zagotować, gdyż wówczas żółtka się zetną i zrobi się jajecznica. Zanim skupimy się na zupie, spójrzcie Państwo na zastawę. Ona jest z czasów napoleońskich. To jest wzór właśnie z tamtych czasów, do dzisiaj wykonywany. Znaczy sam talerz nie jest tak stary, jest współczesny, ale wzór jest z czasów tamtych. No i teraz przyprawy. Przyprawy konieczne, gdyż Beethoven był cholerykiem, więc z pewnością przyprawy lubił. Akurat tak się składa, że przyprawy tutaj są obecne. Trochę świeżo mielonego pieprzu, jeśli wolicie, może być biały i coś, co wcale nie nadaje się tylko do szarlotek. Coś, co pobudza, niezwykle rozgrzewa i również jest stosowane w daniach wytrawnych, a mianowicie cynamon. To jest oryginalny przepis i ten cynamon właśnie do tej wytrawnej zupy był kiedyś używany, również w czasach Beethovena. No i co jeszcze?
Jeszcze tylko te cudowne, maślane grzanki, kieliszek tego samego wina, które zostało użyte do zrobienia zupy. No i myślę, że Beethoven byłby zadowolony. A ja tymczasem Państwu dziękuję i przenoszę się od garów do kotłów. Szanowni Państwo, zupa beethovenowska istniała naprawdę, ale była jadana w wielu wariantach. Ona miała kiedyś wiele twarzy. Zatem, myśląc o tej różnorodności, ogłaszamy konkurs. Otóż przysyłajcie przepisy inspirowane jedynie tym, co zobaczyliście. Przepisy na nawet najbardziej szalone wersje zupy winnej. Przysyłajcie je drogą tradycyjną albo też w postaci tutorialu wideo via dowolne media społecznościowe. Najlepszy przepis, a w zasadzie taki, jaki uznam za najbardziej interesujący, obiecuję ugotować kiedyś i pokazać w moim kanale YouTube. Wszystkie szczegóły na www.sinfonietta.pl, a mówiąc precyzyjniej www.sinfonietta.pl, bez kropki.